To jest przepis na klasyczną surówkę z marchewką i porem z dodatkiem jabłka. Jest idealna do obiadu, ale tak smaczna, że będziesz ją podjadać cały dzień. Zacznij od pora. Użyj białej i jasnozielonej części. Pokrój go na ćwiartki, dokładnie wypłucz pod bieżącą wodą, rozchylając warstwy, bo często kryje się tam piasek, a następnie osusz lub odstaw na sitko. Potem pokrój w cienkie półplasterki, a nawet mniejsze kawałki, przełóż do metalowego sitka albo durszlak i przelej go wrzącą wodą, aby nieco zmiękł. Odstaw tak na około dziesięć minut do przestudzenia. Do miski włóż starte na tarce o grubych oczkach marchewki i starte jabłko wraz ze skórką. Dodaj pora oraz posiekaną natkę pietruszki i jeśli lubisz, posiekany koperek. A teraz przygotuj sos. W kubeczku wymieszaj gęsty jogurt naturalny, olej roślinny, sól i pieprz, sok z cytryny oraz cukier albo miód. Dokładnie wymieszaj na jednolity sos. Opcjonalnie możesz też dodać trochę majonezu. Polej sosem surówkę i bardzo dobrze wszystko wymieszaj. Cały ten przepis znajdziesz też na moim blogu w w w kropka kuchnia izy kropka p l. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia!